Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj taka kontynuacja poprzedniego filmu, który był o tym, jak powstaje trauma, czyli o naszych takich naturalnych etapach, które przechodzimy w momencie, kiedy coś się w naszym w otoczeniu dzieje. Dzisiaj chciałabym się skoncentrować na tym, co, co się zadzieje, co, się, co może zachować się u nas w naszym układzie nerwowym w momencie, kiedy ten cykl, taki naturalny cykl tego, te, tego rozpoznawania nowości albo jakiegoś zagrożenia, które się dzieje w naszym otoczeniu, on nie zostanie domknięty. Ja tutaj za chwileczkę jeszcze w skrócie powtórzę, ponieważ nasza pamięć lubi, lubi powtórki, więc nawet jeśli ktoś już tego słuchał, to jeszcze może sobie raz posłuchać. A jeśli ktoś nie, nie, nie miał możliwości, no to myślę, że to będzie taki dobry kawałek do tego, żeby, żeby zrozumieć, o czym ja dzisiaj będę mówić. I, i może myślę, że, myślę, że chciałabym dzisiaj w ogóle zacząć od takiego tematu, że my wnosimy w sobie bardzo dużo różnych syndromów traumy. My to tak jakby z, z punktu widzenia Somaticexperiencing widzimy to jako syndromy traumy i czasami nie wiemy, skąd one się wzięły, nie mamy zielonego pojęcia, ale na przykład tak, jesteśmy cały, cały, cały czas tacy lękliwi, cały czas szukamy jakiegoś zagrożenia, niebezpieczeństwa, wszędzie czujemy się jakoś w takim napięciu, źle, tacy jesteśmy troszkę do góry podniesieni, zaciskamy oddech. Oddech jest bardzo dobrym takim świadectwem tego, że coś u nas w ciele jest zatrzymane, albo coś jest w takim wysokim pobudzeniu. Coś się dzieje, układ, nasz układ nerwowy nie, nie czuje się bezpiecznie i komfortowo. To jest bardzo często też właśnie sygnał tego, że gdzieś u nas zapisała się jakaś trauma. Albo chociażby chodzimy sobie, jesteśmy cały czas się potykamy, coś się dzieje, co, coś, coś sobie robimy i też zastanawiamy się, no ja, i mówimy sobie często, ja tak mam, ale też z, z takiego właśnie od tej strony takiego popatrzenia Somaticexperiencing i tego, jak, nasze, jak nasz układ nerwowy zapisuje sobie różne informacje, to też możemy tam szukać i bardzo często znajdziemy tam właśnie odpowiedź, co się stało, dlaczego my w takim, w takim, w, w ten sposób działamy, dlaczego my w ten sposób ym, budujemy nasz świat wokoło, albo na przykład cały czas jesteśmy tacy y, pobudzeni, cały czas mamy ochotę na kogoś się złościć, walczyć, albo zupełnie inaczej, w ogóle nie mamy kontaktu z naszą złością, z naszą taką agresją zdrową, naturalną. No i tak się czasami myślimy, bo my tak mamy, ale bardzo często to jest tak, że to nie jest tak, że my tak mamy, tylko dlatego, że nam się tak zadziało. I, i tu dzisiaj zacznę właśnie taki cykl, który nam pokaże, co się dzieje w momencie, kiedy wydarzenie traumatyczne w naszym życiu się zadzieje na którymś z etapów takiego właśnie tych faz, faz reakcji na zagrożenie, ponieważ wtedy zbudujemy sobie w naszym ciele zupełnie różne, różne syndromy. I tak dla przypomnienia. Dla przypomnienia nasza taka naturalna bardzo faza reakcji na, mówię o zagrożeniu, ale tak naprawdę o, to chodzi o wszystkie nowości. Bo to, chodzi, to, to są nawet sytuacje takie, które w nas się dzieją, kiedy siedzimy sobie na przykład w jakiejś sali, gdzie jest więcej osób, no nie, nie musi być więcej, ale to buduje, buduje taką, taki, taki obraz i nagle jest cisza, ktoś mówi, jedna osoba i nagle trzasną drzwi. I my wszyscy Podskoczymy, prawie wszyscy, właśnie niektórzy nie podskoczą i pytanie dlaczego. Naturalne jest to, że my sobie podskoczy-, my podskoczymy, dlatego że my zobaczymy, o kurczę, coś się zmieniło, coś się dzieje, musimy sprawdzić, czy to jest niebezpieczne. Czy to jest, może to bomba, może to coś się dzieje, trzeba uciekać, ewakuować się. Zobaczę, że nie, czyli aktywowałam w sobie tą reakcję taką właśnie na zagrożenie, potencjalne zagrożenie i zobaczę, że to, a, to tylko drzwi, dobra, nic się nie dzieje, mogę osiąść. Czasami, wiecie, taki rumor jest wtedy w sali, wszyscy się śmieją, <laughs> spadło nam to ciśnienie. No i teraz do takiego przykładu, żeby pokazać, jak ta nasza reakcja wygląda, posłużę się przykładem zajączka, bo też to właśnie o, taki, o tym pisałam, więc też ta, ta zajączek jest dobrym przykładem. Siedzi sobie zajączek i też spróbuję to wstawić takie fazy i szybciutko, żeby pokazać, jak, jak one wyglądają i potem przejdziemy do tej pierwszej. Siedzi sobie zajączek w trawie, zajada i nagle słyszy jakiś szum, szelest. Zatrzymuje się i to jest ta pierwsza faza. Jest bodziec i nagle ja zatrzymuję się, żeby zobaczyć w ogóle, co się dzieje, zidentyfikować, co się dzieje. To jest moja pierwsza faza. Druga faza to będzie, o, zajączek zobaczył, że jest jakiś drapieżnik, czyli jest skoncentrowany tylko i wyłącznie na tym jednym punkcie. I tak samo u nas, jeśli my zobaczymy, że nie ma zagrożenia, to sobie tam roz-, poruszamy się, roześmiejemy się, wrócimy do poczucia bezpieczeństwa. Ale jeśli jest jakieś zagrożenie, to będziemy się tam wnikliwie patrzeć, wnikliwie słuchać, a jak nie patrzeć, bo nie możemy, bo uważamy, że to jest zagrażające, to będziemy gdzieś, ale będziemy bardzo indziej, gdzieś indziej kierować wzrok, ale będziemy bardzo wyczuleni na ten jeden konkretny kierunek i na ten jeden punkt, na to jedno zdarzenie, osobę. I w tym momencie my mobilizujemy bardzo dużo naszej energii, bo wiemy, że jest niebezpieczeństwo, więc my mobilizujemy, to jest taki ogromny stres i mobilizujemy cały nasz organizm do czego? Do tego, żeby móc się bronić, żeby móc przetrwać, do walki, ucieczki albo do, jak będzie trzeba, do, to, to już jest inna, to jest, to jest zamrożenia. To jest ta druga faza. Lokaliz-, zlokalizowałam niebezpieczeństwo, zlokalizowałam i, przy, i, i zbroję się, zbroję się, wszystko w sobie mobilizuję, to co zawsze mówię, serce szybciej zaczyna bić, szybciej oddychamy, tlen pompujemy do mięśni, glukoza wzrasta, musimy mieć dużo sił w mięśni, odcinamy układ immunologiczny, rozrodczy, układ y, trawienny, bo one nam nie są w ogóle potrzebne, też od-, odcinamy pewne y, części mózgu, które nam nie są potrzebne, to racjonalne myślenie. Teraz jesteśmy w tej fazie przetrwania. I teraz to jest ta druga faza takiej orientacji przygotowawczej, czyli przygotowujemy się, orientacji obronnej, czyli przygotowujemy się do jakiejś obrony. Trzecia faza to jest ta faktyczna obrona, czyli albo walczę, albo uciekam. Jeśli nie mogę żadnego z tych, to zamrażam się. Czyli co zajączek zrobi? Jak zobaczy, że jest już jakiś drapieżnik, to on w nogi będzie uciekał jak najszybciej. No więc mamy do wyboru te trzy takie podstawowe podstawowe opcje: walka, ucieczka albo zamrożenie. Jeśli nie mogę uciekać, walczę, jeśli mam, mam możliwość, uciekam, jeśli nie mam możliwości walczyć, i, albo inaczej, z reguły będziemy uciekać, jak będziemy możliwość walczyć, będziemy zmuszeni do walki, to będziemy walczyć. Jeśli żadna z tych opcji nie jest możliwa, to zamrozimy się po to, żeby przetrwać, bo ktoś może będzie myślał, że może nas nie zauważy, może yy, przestraszy się, albo, albo, albo ten właśnie drapieżnik w przypadku zajączka. No i teraz tak, jeśli zajączkowi uda się uciec, to on zmęczy się, ale zobaczy, że jest bezpiecznie. Bardzo często u zwierząt pojawia się takie drżenie, które u nas też ludzi się pojawia, czyli nic się nie stało, ja się cały trzęsę. Często temu da, należy dać prawo, żeby to się wytrząsło wszystko i przechodzimy normalnie do życia. I teraz mamy, czyli mamy te takie te, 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 te pięć faz. Pierwsza taka orientacja przygotowawcza, czyli zatrzymanie, coś się dzieje. Druga taka orientacja obronna, czyli ja zbroję się do tego, żeby mieć siłę, mieć energię do tego, żeby walczyć albo uciekać. Trzecia, czyli faktyczna ta faza taka walki, ucieczki, ewentualnie zamrożenia. Czwarta to jest właśnie to dopełnienie, rozładowanie. I piąta to jest czuję się bezpiecznie, zaczynam swoje normalne życie. I teraz tak, jeśli, jeśli wydarzenie traumatyczne zdarzy się, no bo ono się nie dokończy, to jest jakby taki naturalny cykl, który musi się dokończyć, żeby u nas w ciele nic nie zostało w naszym układzie nerwowym, po prostu przeszło sobie albo zostało w postaci po prostu naszego zwykłego doświadczenia. Tak też się tak może zdarzyć. Czekajcie, sobie przełożę tutaj, bo znowu zaczyna mi świecić. Czyli takiego po prostu zachowujemy sobie to jako takie nasze zwykłe, normalne doświadczenie. Czyli możemy w przyszłości być ostrożniejsi i tak dalej, ale to jest, to nie zostaje, na, to nie jest ta, ta, ta trauma, która nas aktywuje bardzo szybko i bardzo nieadekwatnie do sytuacji. No i teraz jeśli mamy tą pierwszą fazę, w każdej z, tej, z tych faz, jeśli wydarzenie traumatyczne się wydarzyło i my nie byliśmy w stanie dokończyć całego tego cyklu, czyli przejść do najważniejsze, do tego dopełnienia, do rozładowania i do poczucia bezpieczeństwa tej eksploracji, ja już się czuję bezpiecznie i mogę wyjść do życia, to jeśli my utkwimy w którymś z tych tutaj wcześniejszych etapów, to nie będziemy w stanie, no właśnie, nasz układ nerwowy cały czas będzie w takim stanie wysokiego pobudzenia, wysokiego może lęku, będzie, nie będzie miał takiego pełnego dostępu do naszych zasobów. W pierwszej fazie, dzisiaj będę mówiła o tej pierwszej fazie, co się dzieje, jeśli w pierwszej fazie wydarzenie traumatyczne ma miejsce, czyli ja po... zobaczyłam, że coś jest, usłyszałam, ale jeszcze nie zlokalizowałam nigdzie źródła tego niebezpieczeństwa. Nie wiem, co jest. Wiem, że jest niebezpiecznie, ale nie wiem, co to jest. Nie wiem. I w tym momencie wydarzenie traumatyczne się zdarzy. Czyli to będzie taki moment, kiedy mój układ nerwowy nie będzie wiedział, o co chodziło. Nie zorientuje się, nie będzie, nie znalazło tego, nie znalazł tego źródła zagrożenia. I to, co trzeba tutaj i bardzo warto podkreślić, że we wszystkich tych fazach, o których ja będę mówiła, układ nerwowy może podjąć jakby takie dwie decyzje. Albo pozostać w tym stanie takim właśnie, który się nabudował w tej fazie, czyli tutaj będzie To takie zatrzymanie oddechu, podniesiony poziom energii, wyczulona, bardzo duża czujność, taka lękliwość większa, czyli może być o tym, albo ponieważ to było nieskuteczne, to nasz układ nerwowy stwierdza, pff, to było nieskuteczne, ja tego już więcej nie będę stosował. I do czego to może prowadzić, jedno i drugie wejście? To pierwsze będzie prowadziło do tego, jeśli my zostaniemy tutaj, to wydarzenie traumatyczne nas, nas, nas yy, zastało, na przykład coś się stało z tyłu, my w ogóle nie wiemy, co się stało tak naprawdę. Że my będziemy w takim właśnie w zatrzymaniu, będziemy widzieć w ciele taką, takie napięcie, takie coś się dzieje, będziemy mieć takie poczucie cały czas, że coś nas, takiego oczekiwania na jakieś niebezpieczeństwo, czyli jeśli ja w życiu mam takie poczucie, że cały czas coś mi siedzi za mną, że coś się chyba może wydarzyć, że ja jestem, ja nie jestem bezpieczna tutaj, ale nie mam pojęcia, co to jest, to warto się przyglądać, bo może to być właśnie ten element tutaj, gdzieś jakaś trauma, coś się zdarzyło takiego, gdzie mój układ nerwowy nauczył się, że nie wiem, nie wiem, co się zdarzyło i wszędzie muszę szukać niebezpieczeństwa, bo jak nie będę szukać, to na pewno coś się wydarzy. Czyli ja szukam, szukam, jestem taka pełna lękliwości, pełna napięcia, pełna takiego y, poszukiwania i w takiej sferze emocjonalnej to będzie właśnie o takim, o lękliwości, o takim napięciu bardzo dużym, o oczekiwaniu tego, że coś może się złego zdarzyć nawet w bezpiecznym środowisku, bo ja nie wiem, bo coś się zdarzyło kiedyś i ja nie byłam w stanie się przed tym ochronić. I to będziemy widzieć właśnie też w takim, w, w tym w napięciu mięśniowym. Natomiast w tej fazie takiej wyłączenia to będziemy zauważać to przez taką brak wiary we własne siły, we własne możliwości, ponieważ ja, można powiedzieć, że w pewnym sensie zawiodłam. Pozwoliłam, żeby coś mi się stało. Ja nawet nie wiedziałam, co się dzieje. Nie, nie, mam, nie, nie byłam w stanie nawet tego zlokalizować, czyli, czyli nie wierzę w swoje siły, w swoje możliwości. I tutaj będzie też taki fajny element, do, znaczy fajny, no może, może nie fajny, ale do obserwacji, to co powiedziałam na początku, że na przykład czasną drzwi i wszyscy, naturalny odruch to jest taki, że coś się dzieje, będą osoby, które będą siedziały i nic nie będą reagować. Dlatego, że one, ten właśnie te, układ nerwowy wyłączył te możliwości, one nie mają dostępu do tych możliwości, co to, co, co to może powodować. Oczywiście możemy twierdzić, że te osoby są takie właśnie bardzo nielękliwe i takie odważne, tak czasami się mówi, ale to będzie bardzo często też w tym sensie takie trudne, bo, bo będzie narażać na jakieś zagrożenia, bo osoba taka jest zupełnie odcięta od tego właśnie obszaru takiego identyfikowania, że coś może być zagrażającego, takiego naturalnego, czyli ja czuję, jak kiedyś czułam, że coś się zdarzyło, że coś się może zdarzyć złego, ale i się zdarzyło, ja nie byłam w stanie tego, temu zapobiec i w ogóle nawet tego zlokalizować, to nie ma sensu w ogóle, żebym teraz się tym przejmowała. Czyli takie podstawowe tutaj, jeśli w tym momencie się zdarzy i my jakby utkwimy w tym, nie będziemy w stanie pójść dalej, czyli do tego rozładowania, to jest najważniejsze, tego rozładowania i tego poczucia bezpieczeństwa, utykamy tutaj, to właśnie tego typu syndromy możemy w sobie obserwować. I to jest, i to, to jest właśnie o tym, tak, że my czasami widzimy coś w sobie i nie jesteśmy w stanie za bardzo, nie wiemy, skąd to się wzięło.
Bo to jest coś, co jest w naszej podświadomości. Ja też często o tym mówię, że ciało, dlatego dla mnie praca z ciałem, z ciałem, psychiką i ciałem razem, to jest, co jest razem, jest bardzo ważna, ponieważ my mamy dostęp czasami do takiej umysłowy, tak? Mamy taki dostęp do tych świadomych treści naszych i możemy powiedzieć, że ja miałem traumę taką czy siaką, ale czasami w ogóle nie mamy zielonego pojęcia, dlatego że to jest zachowane w naszej podświadomości, która zawsze będzie wychodzić przez nasze ciało. Ciało jest odbiciem naszej podświadomości. Czyli jeśli ja jestem właśnie cały czas napięta, coś, cokolwiek i cały czas mi się wydaje, że jest jakieś niebezpieczeństwo, to ja mogę mówić, nie, tu jest bezpiecznie, ale moje ciało mi pokazuje, mój układ nerwowy nie czuje się tutaj bezpiecznie. Mój układ nerwowy jest cały czas na takim pobudzeniu, ponieważ lokalizuje, co się może zdarzyć tutaj. Albo właśnie będzie w drugą stronę, będzie zupełnie odłączony i ja też to będę czuła w ciele, jako taki właśnie taką brak mobilizacji, taki brak wiary we własne siły, taką czasami może być takie stany, na niczym mi nie zależy, nie, nie wiem, bo ja po prostu poddałam się i to też będzie nasze ciało, moje ciało będzie o tym mówiło. Także dzisiaj jest ta pierwsza faza, zapraszam w, do kolejnych odcinków o kolejnych fazach i o tych elementach, które, co my możemy obserwować w sobie. Tutaj będziemy mieć w kolejnych bardzo ciekawe właśnie dotyczące takiego tunelowego myślenia, że ja zauważam tylko pewne elementy w ludziach, w środowisku, albo w cały czas takim byciu, w takim pobudzeniu walki, albo cały czas w takim dużym wycofaniu. To są wszystko syndromy traumy, mogą być syndromami traumy, które właśnie są o zachowanym w ciele pewnej reakcji, która nie została dokończona. No i tak szybciutko, jak to z tym pracujemy. Przede wszystkim dążymy do tego, żeby dokończyć tą fazę. To jest ważne. Myślę, że tak w następnych odcinkach będę mówiła bardziej szczegółowo, ale chodzi o to, żeby dokończyć, żeby pozwolić wolić ciału, żeby u-, uwierzyło w to, układ nerwowy, żeby uwierzył, że on może zlokalizować niebezpieczeństwo, że może skutecznie się obronić i że może dopełnić, czyli do, do, dochodzimy do tego, żeby była ta faza taka właśnie dopełnienia, rozładowania i w końcu poczucia bezpieczeństwa. Poczucie bez... I też możemy od tej strony pracować. Uczyć układ nerwowy, że może czuć się bezpieczny. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejną ekscytującą podróż do kolejnych faz.